Euro dwa tysiące dwadzieścia cztery, choćby chciało, to nie jest w stanie przestać obdarowywać nas fantastycznymi widowiskami. Bo ponownie takie widowisko dostaliśmy, bo Chorwacja zremisowała dwa do dwóch z Albanią po meczu, który nie był w stanie nudzić, zwłaszcza po przerwie. No i w pierwszej połowie łatwo było odnieść wrażenie, że ta Chorwacja już całkowicie nie ma czegokolwiek do zaproponowania, bo nie miała akurat w tym kontekście w pierwszej połowie. Fura naprawdę bardzo, bardzo złych zagrań Modricia i jasne, można to tłumaczyć tym, że z przodu panowie Chorwaci się nie za bardzo ruszali, że Albańczycy wymuszali coś takiego, że żeby cokolwiek mogło pójść do przodu, to trzeba było być naprawdę dokładnym, ale no jednak od piłkarza klasy Modricia oczekuje się więcej. Lukita w moim odczuciu nie dowiózł w pierwszej połowie i e, nawet miałem takie poczucie, że hej, może w końcu e, dojdziemy do momentu, co będzie bardzo korzystne dla Realu Madryt, że Modrić zrezygnuje w końcu z kadry. Tak naprawdę to wątpię, żeby to kiedykolwiek się stało, bo gość wydaje się być do tej biało-czerwonej bandy <laughs> bardzo przywiązany, ale no zagrał słabo, bardzo słabą pierwszą połowę, a Albańczycy pokazali mniej więcej tyle samo, co w spotkaniu z Włochami, dużą determinację i mimo tego, że przez większość spotkania znowu raczej się bronili, to robili w sposób to bardzo taki przyjemny dla oka, jeżeli można przyjemnie dla oczu bronić. Tyle tylko, że to było za mało, żeby to spotkanie wygrać. Chorwaci i ten ich rdzeń traci na jakości. No widać upływ czasu. A jeżeli Kovacic nie wyrósł na aż tak dobrego piłkarza, jak się wydawało, że może się to zdarzyć, no to efekty są takie, a nie inne. Na pewno bardzo mi się nie podobał Majer na skrzydle u Chorwatów, bezproduktywny w zasadzie całkowicie. I e, dopiero zmiana tam troszeczkę Chorwatów rozruszała. No Sucic jest po prostu dużo ciekawszym piłkarzem i e, było to widać. Tak samo wejście Paszalicia za e, Brozovicia, który kolejny słaby mecz rozegrał. To jest akurat jeden z tych zawodników, któremu chyba dosyć ewidentnie wyjazd e, do Arabii zrobił źle, bo po Kante na przykład e, tego nie widać, ale już po Brozowiciu jak najbardziej. No w każdym razie ta dwójka dosyć mocno wszystko rozkręciła, Chorwaci wcisnęli dwie bramki, ale to nie znaczyło, że jest już po balu, jak widzicie po wyniku. W samej końcówce Albańczycy jeszcze trochę przycisnęli i pokarani zostali Chorwaci za swoją grę na czas. Bardzo, ale to bardzo ładna akcja na dwa do dwóch, w której Josip Sutalo, czyli znowu wspominam o piłkarzu Ajaxu, ja myślę, że nie ma się co go czepiać, po prostu miał pecha, że tak, a nie inaczej zablokował to podanie do pola karnego. No generalnie gdyby nie on, to Gjasula nie miałby możliwości ustalić wyniku spotkania. No ale tak to już było. Potem Sutalo wydaje mi się, że patrząc na to, jaki miał sezon klubowy, to zagrał fenomenalne spotkanie. Dosyć regularnie faulował i zatrzymywał nie do końca tak, jakby sobie tego życzył chyba, akcję gdzieś tam czterdzieści pięćdziesiąt metrów od własnej bramki. No ale z drugiej strony Lepiej tak niż żeby piłka i napastnik przeszli dalej, prawda? Także no chociaż, chociaż tyle. Patrząc na ten format Euro, no to zarówno Chorwaci, jak i Albańczycy no, mają jeszcze jakieś tam nadzieje po tym remisie, aczkolwiek jedni będą grali z Hiszpanami, drudzy z Włochami i no nie widzę tutaj, po tym co widziałem do tej pory w tym turnieju, wielkich nadziei, zwłaszcza dla Chorwatów. No ale brak wielkich nadziei to nie jest brak nadziei w ogóle, także zobaczymy, jak to będzie. Na pewno biało-czerwona szachownica jest zawodem jak do tej pory. Jak ktoś jest pozytywną niespodzianką, sensacją, no to jest czarnym koniem. To Chorwaci są chyba białymi osłami.